Trafia!
Piłka wpada do siatki.
Znakomicie, w sam środek bramki.
Zmylił bramkarza, no i gol!
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał.
Kapitalnie, prosto w środek bramki.
Zaryzykował, ale jak widać opłaciło się.
Nie ma gola!
Jaka szkoda, to źle wykonany rzut karny.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika, niesłychane.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Pewny strzał.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Oszukał bramkarza, sprytnie to wymyślił.
No ale strzelał w sam środek, bramkarz był bez szans.
Gol, chociaż nie zdecydował się strzelać w róg.
Mimo to, jak widać, bramkarz był bez szans.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce.
Nie pomylił się.
Pewny strzał w jego wykonaniu.
Wytrzymał do końca.
Znakomicie strzelił.
Ależ pewnie.
Brawo, brawo, brawo.
Trafia!
Piłka wpada do siatki.
Nie dał szans bramkarzowi.
Kapitalnie go pokonał.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika, niesłychane.
Umieszcza piłkę w siatce.
Zimną krwią wykorzystuje ten rzut karny.
Pewny strzał.
Nie dał bramkarzowi żadnych szans w tym uderzeniu.
Pewnie wykonana jedenastka.
Bezradny bramkarz.
Aj, nie trafia!
Chyba zjadły go nerwy.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce. Broni zwyciężają, ależ dramaturgia!
Karne czasami także bywają loterią.
Dziękuję bardzo, kończymy. Dziękuję Ci, Włodku, za wspólny komentarz. Żegnamy się z Państwem.